Wierzcie mi albo nie, ale na te konkretne napoje czekałem bardzo długo z testem, bo było więcej innych napojów do testowania. I był detoks. Więc dlatego w końcu możemy wziąć raksy. Jeżeli nie, nie zostanę skancelowany za ten odcinek, to naprawdę mogę... Będę po prostu zdziwiony. Dzięki jeszcze raz J B J za całą paczkę i powiem ci tak, chyba to będzie najbardziej ciekawa seria z tych wszystkich, które mi przysłałeś, okej? Dajmy te panocki na górę i w końcu można się przywitać. Siemano ekipo, witam was serdecznie. Dzisiaj dostaniemy ra... Raksa! Bo dzisiaj testujemy trzy raksy przez kolejne trzy dni. I ja jestem naprawdę ciekawy, dlatego że jak Big Shocki troszeczkę mnie tak, wiecie, no, zbiły z tropu, jak Semteksy były takimi odpowiednikami Black, tak tutaj to co my tutaj możemy dostać, kurde, ra... Nie, kurde, ten mój czarny humor mnie rozpieprza. Mamy tutaj energola o nazwie Rax. Co mi się z tym kojarzy? Taki jeden mięczak żyjący w oceanach. W sumie u nas też. W zalewie. Uwierzycie? Tam tyle gów zostało wlane, zesrane i tak dalej, a tam się raki rozmnożyły. Jak? Dobra, więc co? Mamy do dyspozycji malinę, kuktasa oraz marakuję. No i co? Ta pucha jest po prostu świetna. No po prostu to jest coś pięknego. W ogóle czekajcie, czy to jest aby na pewno napój energetyczny, czy mamy tu na pewno jakiś normalny napój? No wiecie, no kurde. Yy, nie jestem pewien. Okej? Możliwe, że to jest klasyczny napój. Zaliczymy to oczywiście do chyba klasycznych napojów. Nie jestem co do tego pewien. Nie przeczytałem, ok? Jeżeli chodzi o te wszystkie wszelkiego rodzaju... Ile soku? Przepraszam? Ile? Ja się boję patrzeć na kaktus. Niepodane. Jest. Dobra, chyba mamy tutaj do dyspozycji napoje witaminowe, a na razie sprawdźmy sobie, co tu mamy za puszeczkę. Mamy po prostu raka jako zwierzę zgniatającego malinę w pięknej różowej puszce. Nie wiem, po co to w sumie już wziąłem, skoro mogę już polecieć z składem. Yy, Yy, co mamy? Woda, malinowy syrop, woda z sokiem? Nie, no to jest napój witaminowy, bo tu jest y, z witaminą C. Dobra, malinowy syrop jest yy, trzcinowy cukier, woda, malinowy koncentrat o złożeniu sześćdziesiąt dwa procent, koncentrat zarogi, koncentrat cytrynowy, yy, aromaty chyba naturalne i pektyny. Co to jest? Witamina C i dwutlenek węgla. A tu każą mi to wstrząsnąć. Kurde. Ja się boję, że ludzie, kiedy to otwierają, to mają naprawdę fontanny. Się okaże przy tym. Przy otwarciu. Uuu, pięć i jeden. Coś nowego. Nie będziemy mieli, kurde, nie wiadomo jakich wartości cukrowych. Dziwi mnie to troszeczkę, no dobra. Słuchajcie, trzydzieści razy pięć, sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści pięć kilokalorii. Żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, dwadzieścia pięć i pół grama węglowodanów i tyle samo cukrów. Żadnego białka i żadnej soli. Czyli co, naprawdę mamy tutaj napój witaminowy? Okaże się właśnie teraz. Otwórzmy to i sprawdźmy, a wróć te dobrze obrócę. To nie ma sprawy, żeby nie było, że ja potem, kurde, będę tego żałował. Nie, ja byłem szczerze przekonany, że to jest napój energetyczny, a jak tak tutaj patrzę, to nie ma tutaj kofeiny i tak dalej. Chyba jednak muszę to podważyć porządnie kciukiem. Nie, mogę zrobić tak. Nieźle. Ja myślałem, że to jest napój energetyczny. Zostawiałem go tak na koniec detoksu, a się okazuje, że to może być napój witaminowy. I to chyba jeden z takich, yy, nie mówię, że mniej porządnych, bo ten kaktusowy to spojrzcie sami. Witaminy A, B jeden, B dwa, B sześć, B dwanaście, B dwadzieścia i witamina C. siedemnaście z dwudziestu jeden aminokwasów. Kurde cię w dupę, co tu się dzieje? Sami widzicie. Człowiek od razu sobie myśli, ty, no to mamy do dyspozycji naprawdę porządne napoje energetyczne, a tu się okazuje, że to jednak to nie jest napój energetyczny, tylko klasyczny. Uuu, pachnie jak woda z sokiem. Tu nie ma żadnego innego aromatu. Napoje energetyczne, jak dobrze wiecie, nie ma tam y, czegoś takiego jak zapach wody z sokiem. Tu jest to zawarte.
I nawet mogę powiedzieć markę, jest to oczywiście Herbapol. Bo jedyna, bo to jest jedyna marka, jaką znam. Paola jest według mnie za bardzo taka, wiecie, no, podchodząca w cukier, Herbapol jest idealny. Dobrze, no to co, różowy kolor? Nie ma tutaj barwników, aromatów, jest tu pure sok z maliny, więc dlatego mamy do dyspozycji malinowy, dobra, nazwijmy to po ludzku, czerwony kolor, rakiem do przodu trzeba go. Yy, kolor standardowy wody z sokiem, jak to będzie smakowo? Ej, powiedz mi tak już yy, tutaj, J B J mój kochany, jeżeli to będziesz oglądał, czy aby na pewno nie ma tutaj więcej napojów rakowych? Raksów, kur... Sami widzicie, to, to samo z siebie mi, mi mówi, kurde, weźmy to spróbujmy, bo zejdzie to na złą stronę. Mocny gaz. Mocny. Ty, jakie tu jest mo-, ty. Ostatnio moi rodzice żywca zdrój wiadomo jakiego, bo nie chcę kurde dostać kancela naprawdę, e, kupują. To ma takie nasycenie dwutlenkiem węgla jak ten żywiec zdrój. Mocny. Kurde, mógł być lepszy. <laughs> Nie no, kurde, mógłby być lepszy. Co nie znaczy, że jest naprawdę dobry. Tylko na początku dostajecie właśnie taki vibe wody z sokiem. Bardzo taki, jakbyście Herbapol rozpuścili w tym żywcu zdrój. I to naprawdę, bez, bez żadnej ściemy to jest tak mocno nagazowane, jak chyba żaden inny napój energetyczny. Yy, I klasyczny, i woda witaminowa i tak dalej, czy nawet napój witaminowy. To jest... I jeszcze dodaliście właśnie tam soku cytrynowego, świeżo wyciśniętego. Bo to, to zostawia taki kwaskowaty posmak. Jakbyście wypili właśnie wodę z cytryną. Ten smak maliny nie jest taki, kurde, w stu procentach syropowaty. On jednak jest taki bardziej naturalny. Jednak tak. Jakbyście znaleźli na Czechach ten napój, bylibyście ciekawi, Co jest za smak w środku? To jest po prostu jak najbardziej woda mocno gazowana z sokiem malinowym. Tak przez chwilę się kurde zastanawiałem, czy dobrze ja to powiedziałem? Dobrze. Z naprawdę takim, no można powiedzieć, że klasycznym wkładem malinowym, jak robicie sobie wodę z sokiem i oni tam y, poradzą ci, ile tam y, wlać soku malinowego. Ja nigdy tego się nie trzymam, ja zawsze leję kuźwa ile chcę. I zrobili to po prostu, jeszcze tam dodali soku cytrynowego. To jest cały smak, według mnie to by było na tyle. Kurde, żeby się nie okazało, że cały smak się na dnie zebrał. Bo to by było kurde niesamowite. Co najwyżej dam wam adnotację czy coś takiego.